Cześć, siemano, z tej strony Misiek Okrąglisiek. Dzisiaj będziemy grać duos albo solowy. Na razie zagram duo, duo. Dobra. Chciałem powiedzieć jedno, że mm, oczywiście y, wbijajcie lajki i suby. Jeżeli pod tym filmem będzie pięć łapek w górę, zrobimy może w końcu coś lepszego. Tylko chcę wam coś powiedzieć. Nie, jakby... Nie myślcie sobie, że to jest taki kanał nudny, że będę tylko wbijać puchary i będziecie tylko patrzeć, jak wbijam puchary. Będę też różne rzeczy kupować, tylko na razie nie mam żadnych ofert i nie mogę na razie nic, kup- nic fajnego kupywać. Hmm, także teraz na razie będą filmiki tylko z ekspienia i coś będę mówić i wpadajcie do moich kolegów Misiek Polska i Aplomat kropka p l. Też mają kanały i też nagrywają Brawla i nie tylko, podkreślam. Oczywiście subskrybujcie i lajkujcie. Jeżeli będzie jakiś fajny komentarz, przypnę wam serduszko. No i co, nie będę wam przynudzać moim gadaniem. I lecimy. Jasny gwint, my z nimi szans nie mamy. No jak miał z nim wygrać? siedemnaście Power Cubesów versus dwa. Kto to wygra? Dobra, przynajmniej drugie miejsce.
Oh, can someone here unfollow me?
Powiem tak o, ale żeby nie było nudnego, kupuję gadżet do Leona. Wiem, że mi trochę pieniędzy, wiem, że mi trochę tych y, kasy w Brawl Stars zleciało, ale kupiłem to po to, żeby ja, żeby jakby wam to powiedzieć, że jak ym, będę robić opening dużo skrzynek, to chcę, żeby w końcu mi wydropiła jakaś nowa postać, a nie jakiś gadżet. Dlatego brakuje mi teraz tylko gadżetu do El Primo i już będę em, miał do, do dostępu tylko em, postacie. Oczywiście mogę podnieść sześć postaci na siódmą moc, a jak wiecie, od siódmej mocy można dostać dopiero gadżet. No i mógłbym ulepszyć te postacie, ale ja chcę dostać w końcu jakąś nową postać, bo już od tylu um, od tylu dni, można powiedzieć, no po tygodni, bo ostatnio dropnąłem B, nie wiem, trzy tygodnie temu, coś w tym stylu. Dropnąłem B. Bogam. No nie! No nie! <laughs> Nie wiedziałem, że to się tak skończy. Tylko nie chciałem w tamtą stronę. Dobra. O, mój kolega gra. Kurarura. To jest um, kolega. Jego kanał to jest aplomat kropka p l. Wbijajcie, subskrybujcie i lajkujcie jego konto. Dobra. Zagramy jeszcze tą rundę Leonikiem. I znowu Ems, bo chcę wbić tą Ems dużą rangę. No i powiem tak o, jak wbiję dziewięć tysięcy pucharów, robię opening. Z tego względu, że za dziewięć tysięcy ym, jest przecież megabox i będę miał bardzo dużo opening, bo skrzynek będzie prze masakrycznie dużo. I jakbyście się pytali, jak może widzieliście, jak nie przegapiliście, do Leona mam, mam Star Powera. I ten Star Power służy tak, że jeżeli mam bardzo mało H P, użyję mojego ulta i leczę tysiąc, po tysiąc H P aż do pełna tym ultem. Także w końcu ten ult... Nie, no nie. O, widzicie? Teraz mam... To zrobiłem, chociaż niepotrzebnie go użyłem, ale to było do zademonstrowania, jak to działa. Pewnie większość z was to wie, ale tylko chciałem przypomnieć. Aha, no i jego gadżet działa tak, że mogę się sklonować jakby. I że mogę do niego pójść, na przykład do typa. A typ ogłupieje. U, mamy ten składzik co wcześniej, był na samym początku. No. Kurde, myślałem, że tak to działa. O. Jezus. O kurde, no way, no way, no właśnie, no way. No way. Ziomuś, no way, nie możemy tego przegrać. Dobrze.
Podwajacze żetonów mi się kończą. Oczywiście bym miał o jedną skrzynkę więcej, tylko oczywiście ja nie myśl, znaczy nie patrząc, pomyślałem na skrzynkę. Dobra, mamy Big Boxa, go oczywiście nie otwieram, to on będzie też na opening. Co, jeszcze chwilę nagram filmik, bo gram sobie Leonixem. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka, dzwoneczek, żeby wam przychodziły powiadomienia, kiedy ja nagrywam nowy odcinek i o czym. O tak, kupiłem gadżet do Leona, to będzie dobre. Okej, leży. Tutaj kolejny składzik leży. Ziomuś, spokojnie. No way! Dobrze! Jak go wziął? Już myślałem, że to będzie rip. dwadzieścia power cubesów polecam. No tu są. To co, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba. Dzięki. I pa pa.